Siema, z tej strony BeJker, a to jest kończyk na moim kanale. Dzisiaj gram sobie na OnlyPvP, na trybie GTP, więc jeśli wam się spodoba, stawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. I co? Najpierw chciałbym wam zadać pytanko. Pytanko jest takie, wolicie u mnie odcinki z głosem, czy może bez głosu? Napiszcie w komentarzu. Oczywiście sądzę, że teraz najwięcej będzie pojawiało się u mnie odcinków mieszanych, trochę montażu, trochę głosu. Czemu? Ponieważ to jest złoty środek, niczego nie za dużo, niczego nie za mało. I dobra, poinformuję was teraz o ważnej rzeczy, mi się wydaje. Ponieważ no, jak możecie zobaczyć na scoreboardzie, jestem w gildii Tend. I w gildii Tend jest akurat rekrutacja. Rekru on, tak. Więc jeśli ktoś chciałby dołączyć, pograć, to wbijajcie na pgc24.pl. TeamSpeak oczywiście, jakby ktoś nie wiedział. I co, wbijajcie na rekru, Ctrl F Tend. Może się dostaniecie, może nie, kto to wie. No. I co, teraz już nie będę zanudzał, widzimy się po prostu jak już zacznę się klepać. Dobra, więc tepniśmy się już po raz pierwszy. Dobra. I klepa, klepa i tyle w temacie. O shit. Czemu koksa zjadłem? Na złym slocie miałem to ustawione. Ja pierdzielę. Przewalone mam. Teraz mam przewalone. <laughs> Nie mam przewalone. O Jezu, kocham ten serwer.
Don't know what's going on now. Change my mind, I'll try when I want that. Take my time, I'll try when I fall back. Dreams of fame and fortune, all I had is 17.
PogJump?
Me, I made sacrifices to escape so I could finally be free. Grew up around domestic.
Dobra i patrzcie, i teraz ja będę takim kozakiem jak oni. Wklejam się w nich. No, typ jak polizał. Zajarany jest po... <laughs> I widzicie, to jest piękno tej gry. Piękno tej gry. Chłopiec się ucieszył, klepał się do końca. No i co? Tyle będzie, jak będziesz mi się wklejał w walkę. 1, 3, 3, 7 sklejka, chodź tu kolego, wracaj. No to co, 2v1 będę fokusował. No easy.
But they're never gonna learn it. I've been working since a kid. Little Revive blowing up, but it's alerts to exist. I don't know if I'm gonna make it. I swallow my pride like the pills I'm taking. Swear all my life been.
Byłem? PogJump? Ty no, ale że wy mnie tak fokusujecie, ja rozumiem, że ja Jupiter znany jestem, ale no, szanujmy się. Koledzy. Nie unoście.
Scared I won't survive. I've been losing sleep now. Take my time, I try when I fall back. I don't know what's going on now. Change my mind, I'll try when I want that. Take my time, I try when I fall back.
Easy.